Takie elementy.
Aha.
Może się to...
No, miałem kamerę, a nie nagrywam.
No nie wiem właśnie dlaczego, ale ja myślałam, żeby to powyjmować, co się da i może to Grześkowi damy, może mu się to przyda do naprawy jakiegoś radia, bo te elementy mogą być przydatne.
Aha. A to jest w dobrym stanie. Tak, no. Mhm. No, bo kontekst jest taki, że jest kontener. No i znaleźliśmy często w tych okolicach, znowuż znaleźliśmy te obudowy po radiach.
Znowu
O, ktoś tutaj je rozbiera.
ktoś je tutaj, nie wiem, rozbiera czy coś robi.
No, oczywiście są puste, same drewniane skrzynki. Tamta jest w dosyć dobrym stanie i nawet mała. Ale tutaj właśnie takie elementy.
To na przykład jakieś... No przepraszam, ale wkładasz mi się? Bardzo uderzyłem cię?
Nie, w ogóle kamerkę tylko.
A, to przepraszam.
Nic jej nie będzie. Sportowa jest. Do tego służy. No i tam pod spodem też jest jeszcze jedno, ale one są takie, że...
Czekaj, ja sobie wyjmę z tego to, co powiedziałem.
Mhm. Fajnie tylko świeci w dół, nie w górę.
A czy masz jeszcze latarkę, czy nie dasz rady?
Mhm. Mhm. No jeszcze te ramki są takie, co nie? Te metalowe.
Tego chyba nie będę wyjmował, bo to jest bardzo ten, pogniecie się jak ten, jak będę brał.
Mhm. Jest mosiądz.
Tak?
Mhm.
To mogę wziąć, bo to się czasami przydaje.
To też może się przydać, co nie? Czasami często ich nie ma.
No to już tam nic... A, mówiłeś o tych ramkach, tak?
No, jak się nie da wyciągnąć... A, da się, no bo to na mosiądz, co nie? To ostatnio sprzedałem, bo to jest mosiężne.
No, to
Wtedy robili jeszcze ładne.
nie mów głośno, bo się ktoś obrazi,
Mhm.
że to robimy.
Nie robilibyśmy, jakby chcieli to kupować.
No, nie chcę zejść. No nie, zostawię ją na razie tu, ja później ją włożę, ale muszę jeszcze tom zobaczyć, co jest, co to jest.
Mhm.
Może akurat dam radę.
Chyba już nie.
O kurde, nie.
Za mocno jest dociśnięte. Nie ruszymy teraz tego.
Tam nic nie ma.
Mhm.
Tamta jest całkowicie pusta.
Bez akcesoriów nawet.
Bez akcesoriów. Czeka, tu jest puszka.
Mhm.
Pokarmię dla kota chyba.
No, wsadzę to z powrotem. Ciekawe, gdzie się podziały wnętrzności tego radia.
Mhm. Któryś raz te obudowy.
To już jest któryś raz z kolei.
Tak.
To jeszcze pokaż to małe, bo to weźmiemy w całości. To jest sama obudowa, w sumie i kable, ale w bardzo fajnej stanie jest.
Mhm. Ale ta jest w dobrym stanie, szybka nie zniszczona. Mhm.
Może Grzesiek ma wkład.
Może.
W sensie, wiesz. Czekaj, zaraz weźmiemy jeszcze, zobaczymy. Nie wiem tu ile tego wejdzie. Radio mi nie wejdzie. Do tego.
Radio wejdzie chyba akurat, ale reszta nic.
Nie mam więcej toreb, bo nie myślałem, że aż takie duże rzeczy znajdziemy.
Okej.
Ja to mogę wziąć do ręki, a...
Okej. O. Aha, obudowę do ręki.
Dobra, a jeszcze te elementy sobie tak wrzucę gdzieś tu. Teraz trzeba iść zajrzeć do śmietnika, czy czasem tam nie ma.
Gorzej jak coś jest.
Resztę.
<laughs> Raczej nie ma nigdy.
O.
Otwarty jest, widzę, uchylony.
Wiem. Właśnie też tak widziałem. Nigdy nie ma, no ale... Dobra, to to sobie bierzemy. Skala jest bardzo zajechana, więc to chyba z tego nic nie będzie.
Mhm.
Nie mogę tego wyjąć. Masz siłę? To wyjmij.
Też niekoniecznie chyba. A nie, to jest dość wbite. O, w ten sposób.
No.
No dobra, od tej strony okej.
Coś jest jeszcze? Przeseczkaj. Nie, ta skala jest w mega złym stanie, nie będę tego brał. Może jest cała, ale w sensie takim, że... W sensie takim, że tu nawet już na tym nic nie widać.
Mhm.
Zrobię tylko zdjęcie sobie, będę miał na Facebooka. Daj mi na chwilę latarkę. Jakieś poduszki, dywany, takie pierdolety poleciały.
Mhm.
Jesteś w stanie wziąć coś?
Tak.
Torbę?
No, mogę wziąć torbę.
Ja wezmę tą. Może się martwię, nie powrócimy. Wezmę tą obudowę do ręki.
Ostatnio były tu jakieś wystawki elektroniczne, nie?
Elementy elektroniczne były.
Ostatnim razem nie było, więc tym razem też się nie spodziewam.
Mhm.
Może to ta osoba cały czas tak na raty.
Może.
A tutaj jest Kubuś Puchatek. I świnka Pepa.
Kubuś Puchatek. O ja, no. <laughs> To imprezka na maksa.
Mhm. Stary śmietnik taki pomarańczowy.
A tam no.
Mhm. Teraz złapiesz czy nie?
Nigdy elektronika nie trafia niestety.
A, bo masz torbę.
No.
Nie, nigdy elektronika nie trafia, to prawda. Zawsze są tylko te albo obudowy, albo...
Zawsze obudowy.
A nie, raz tu w kontenerze były te telefony komórkowe.
Tutaj?
Zostały tam trochę dalej, nie?
Aha, to nie pamiętam. A tak, dobra, było, co nurkowałem tam. No, no, no. Był.
Tam była Nokia i była ta Motorola, działające w sumie.
Co wlazłem do niego. Mhm. Tak.
Ile tu staroci.
Kolejny kontener. Dawno tu nie było.
Kolejny kontener, dawno nie było. Patrz, jakie starocie tu są.
Tefal, myśli o wszystkim. No, neseserek.
Stare nesesery, to jest...
Jest boiler, który jest.
Co to jest? Toster jakiś chyba był.
No.
Strasznie dużo jest neseserów jakichś takich starego typu.
Mhm.
O. Nawet w niezłym stanie.
Walizy. Całkiem, całkiem. Jest boiler cały, styropiankiem obłożony.
Patrz, jaka torba.
O.
Skórzana.
No.
Świeć tutaj. O, pełno papieru, patrz. Z PRL-u oryginalnego, już z żółk, takiego grubego.
Mhm.
Teczkę jakąś osobową znajdziemy z IPN-u.
<laughs> Zaginione teczki Kiszczaka albo coś w tym stylu.
Tak, już postawię sobie tą obudowę.
To masz latarkę i se poświeć. O, sitko takie widzę tutaj. Takie to drewno, to.
Aha. Patrz, jakie to są walizki stare. Nie wiem, czy się otworzy. O, cholera, nie chce się otworzyć. Ciuchy jakieś czyjeś wyrzucone.
Mhm.
No, takie. To już kiedyś było coś takiego tutaj. Pamiętam.
Co te opony mają całkiem zacny bieżnik.
No.
O kurde, prawie nówki. Na gorszych jeździłem.
W gorszych jeździłeś?
Zdecydowanie.
O liczniku starym.
Liczniku. No.
Licznika nie będzie, bo energetyka zabiera.
Tam jest swastyka.
Gdzie?
Na tej książce.
Aha, okej, no.
Brudno się. Coś jest zawinięte w tym. Nie wiem, co to jest, ale jest zawinięte w tam, w szmatę i wyrzucone. Widzisz?
Mhm. Na hulajnodze taką pogodę ktoś przyjechał.
Tu cała komuna poleciała, można powiedzieć.
No.
PRL głęboki poleciał. Jakiś worek. Od lodówki, nie stary?
Mhm. Tak.
Jakiś garnek jest. Pusty. Patrzę, bo ostatnio w takim garnku pamiętasz, co było, nie?
Mhm.
Kran. Jakiś stary koc. Słuchaj. Dziadek miał taką walizkę jak ta, znaczy taką torbę. Nie pamiętam, co w tym było. Nosił coś. Takie coś. O. Widzisz?
Mhm. Przejść z drugiej strony.
Jakaś torba taka i taka znowu walizka podróżna.
Mhm.
Tak to tutaj nic nie ma.
Co to za cudo?
Nie wiem.
Jakaś książka.
Odłączona od macierzy Wehrmachtu. Nie. Wartegau. Coś tam.
Też nie wiem. Też mi się wydawało, że to jest Wehrmachtu, ale...
Chciałem, żeby tam było tak napisane.
Mhm.
To jest jakaś książka.
Tak.
Ktoś zobaczył swastykę, pogniótł i wyrzucił. 2011. Nie wiem, co to jest.
To obco nazwana Polska Ziemia.
Ziemia.
Ziemia Wielkopolan w kraju nad Wartą.
Wartą. Ja wezmę sobie to wrzuć. Zobaczę, co to. Z ciekawości.
Mhm. Mhm.
2011 to raczej nic ciekawego, ale...
Ale papieru, pa.
No.
Wsadź sobie teraz taki papier do drukarki i wyślij komuś. Dyplomy stare, pamiętam, były tak drukowane na tym papierze. Niż papieru zmarnowało się ile. Ile tu drzew jest?
No.
A tu jest jeszcze taka kryza chyba, patrz, wielka. O, popatrz.
O ja.
Taka, o. Ile papieru poszło. Dobra, biorę obudowę, idziemy.
Tak. <laughs> Kolejna mikrofalówka. Weź torbę, ja będę ją niósł. No i z talerzem, i z podkładką.
Daj to tu.
I weź jeszcze też tą lampkę do poświecenia.
No.
No, się masz, nie masz kluczyków do auta?
Nie mam.
No to trzeba ją wziąć do domu.
Nie mam, no niestety, trzeba ją wziąć do domu.
Tak.